Wszystko wskazuje na to, że Manchester City nadal jest dosyć mocno zainteresowany zdobyciem tytułu mistrza Anglii w tym sezonie, no bo inaczej trudno jest mi interpretować to, że szeregi klubu Pepa Guardioli zaliczył Antoine Semenyo 70 milionów euro ponad zasiliło kasę klubową Bournemouth, no i City no być może najbardziej ekscytującego w tym sezonie piłkarza ligi sobie ściągnęło. 26-latek podpisał kontrakt do 2031 roku, także można zakładać, że jeżeli oczywiście nie będzie jakimś nie wiadomo jakim niewypałem, to szczyt swojej kariery spędzi na Etihad właśnie. No i do Manchesteru przychodzi gość, który w tym sezonie w 21 spotkaniach 10 bramek i 3 asysty zaliczył, także całkiem, całkiem nieźle i też wydaje mi się, że to jest taki kolejny transfer, który pokazuje trochę, że Pep Guardiola bardzo mocno, nie wiem czy ewoluował, ale zmienił się po prostu, że coraz chętniej sięga po takich właśnie piłkarzy, że też taki piłkarz jak Doku ma u niego miejsce. Krótko mówiąc, Pep Guardiola od dłuższego już czasu nie boi się bezpośredniej gry, bazowania na zawodnikach, do których można posyłać troszkę dłuższe piłki i którzy nie są, jakby to powiedzieć, nie skazują drużyny na to, że będzie bazować na nie wiadomo jak długim utrzymywaniu się przy piłce. No w każdym razie, nie jest tak, że formacja ofensywna Manchesteru City nie budziła respektu do tej pory. No teraz to już w ogóle jest to, no wygląda to bardzo, bardzo imponująco. Też mamy do czynienia z największą sprzedażą w historii Bournemouth. No i cóż, to wygląda jak transfer w zasadzie pozbawiony ryzyka. Trudno mi sobie wyobrazić, żeby tak doświadczony, ale też z wystarczająco dużym polem do tego, żeby jeszcze czegoś się nauczyć. Jakościowy piłkarz jak Semenyo, żeby nie był wartością dodaną dla Manchesteru City. Zobaczymy, jak to się faktycznie skończy, ale tu i teraz no, wszystko wskazuje na to, że City no, bardzo sobie pomaga w kontekście walki o tytuł mistrza Anglii. Zobaczymy, czy i jak Arsenal na to wszystko odpowie, ale kibice City, no wydaje mi się, że mają się z czego cieszyć.